W nowym numerze tygodnika Wprost piszemy m.in. o filmie Weekend z Królem. A współczesne kino zalewa fala biografii po portretach Margaret Thatcher, Marilyn Monroe, Abrahama Lincolna czy Alfreda Hitchcocka. Teraz przyszła kolej na dwóch wielkich przywódców. Króla Jerzego VI, którego zresztą już oglądaliśmy w Jak zostać królem Toma Hoopera, i Franklina Delano Roosevelta. Właśnie o ich spotkaniu opowiada Roger Michell w Weekendzie z Królem. Ale pokazuje ich z bardzo prywatnej perspektywy. Portretuje dwóch mężczyzn, z których każdy boryka się z własną słabością. Roosevelt z polio, król Jerzy VI z wadą wymowy i jąkaniem się. To ciekawe spojrzenie, ale czasem mam wrażenie, że w takiej perspektywie ginie historia. Przecież to 1939 rok, Europa jest u progu wojny, Ameryka pogrąża się w wielkim kryzysie. Więcej w tygodniku Wprost.